No dobrze, to odbierzmy prawdopodobnie przedostatnie nagrody za Rivalsy w tym roku. Ostatnie nagrody na pewno za pierwszą ligę, za tydzień postaram się zrobić elitę ten jeden ostatni raz. No ale mimo wszystko, że jesteśmy w lidze pierwszej, weźmy sobie nagrody wymienne. Także tak, przedostatnie nagrody, już coraz bliżej FC25, już sami nie mogę się doczekać. Dawajcie znać w komentarzach, czy wy też nie możecie się doczekać FC25. Dobra, my zobaczmy tego pika, czy on w końcu odda. No pewnie, że nie. No pewnie, że nie, no pewnie, że nie, bo po co? Uj, mamy 11 poziom, 20 razy 8 2+, czyli coś, co pewnie dostaniemy na piątym poziomie w karnecie w FC25. No dobra, to jedziemy z... Oho, czekajcie, bo trochę mamy paczek 10 razy 8 4+ i 10 razy 8 5+. To otwórzmy tyle tych paczek 10 razy 8 4+, żeby odblokowały się paczki wymienne, te słabsze za pierwszą ligę. My trafiamy szefa w pierwszym. Okej, to będzie Toty chyba. Okej, tak o. Szukamy oczywiście dalej Messiego, nie? I zaraz wam pokażę, co trafiłem wczoraj w nocy, jak otwierałem sobie paczuszki na webapie. Bo znowu coś fajnego poleciało. My trafiamy Snydera. Dobra, i dalej. I ostatnia paka i chyba przechodzimy do tych nagród za pierwszą ligę. My trafiamy, uwaga, chyba mamy... Czekajcie, to będzie podwójny walkout, czy mi się wydaje? Aha, Gorecka ten i Trinity Rodman, dobra. Dobra, to jedziemy z tymi paczkami. Najsłabsze paczki, o właśnie, tutaj są. No to jedziemy, nie? Paczka za 25 tysięcy. Czy będzie coś specjalnego? Niestety nie. Dobra, i złota paczka piłkarska Prime, coś specjalnego nie. No nie, no co jest? Ej, zacięły się te paczki. No dobra, ej, to w sumie to mało paczek jest. Weźmy sobie 4 razy 8 5+, no to muszą być karty specjalne. I jest nawet ikona Futties. Czy jest jakaś ciekawa ikona Futties? No zaraz zobaczymy, wydaje mi się, że musi być. I Sokrates. Ej, on może coś warty jest nawet, może nie jest minimalne, chociaż nie, no pewnie jest minimalne. A reszta Quicksell, no 30 tysięcy, czyli fajnie, 50 koła zarobione prawie. I jeszcze jedna paka, 2 razy 8, 7, a w niej Tiura mnie, ta, ja pitole, ale lipa. I jeszcze ten, De Jongi. Dobra, i zobaczmy, 3 razy 95 plus Futties, co tu będzie? Czy będzie jakaś coś fajnego w ogóle? Nie wiem, czy jest jakaś karta, która wzmacnia mój team, ale może będzie to Papin. Sancho, no to raczej nie wzmocni za bardzo składu, a raczej SBC. Aha. A, to są 3 duplikaty w ogóle, nice. Szybko śpieszymy, śpieszymy do SBC. Co my dostaliśmy dzisiaj? Uwaga, czy będzie coś ciekawego? Ej, chyba De Ligt wyszedł, nie? Coś mi się tak obiło. Kurde, ja Calafioriego zacząłem. O kurna. O kurna. O kurna, jednak coś fajnego wyszło dzisiaj. O ja pitole. Ej, trzeba go zrobić, nie? O SPD. Ty, no to Calafiori to mi niepotrzebny. No, w końcu coś w klimacie Futties, nie? A właśnie, jeszcze muszę to zrobić. Ta, De Paul, ten Copa America. I teraz tak, rozgrywka mistrzostw przygotowania do sezonu, okej. Aha, czyli te zadania, co były wcześniej. Uuu, Jairzinho za 20 meczy.
O kurna. W sensie ja go mam, nie? <laughs> Ja pewnie drogi nie jest, ale fajnie. I to jest klimacik Futties, panie i panowie. Dobra, to jedziemy z pakami i kończymy Calafiora. Ła, <laughs> czekajcie, ja dobro otworzyłem paczkę, co jest? O kurna. Okej, Szeszko. Jak będzie jakiś wyższy overall, to od razu palimy go. Albo nie, ale dobra, już starczy mi tych duplikatów, żeby przepalić. Dobra, to przedostatni skład na Calafiora. Dobra, i kończymy Calafiora. Ostatni skład 8-4, duplikaty przepalone. I mamy 98 Calafiora, także jak skończyliśmy Calafiora, no to rozpoczynamy projekt Matthijs de Ligt, który wygląda trochę fajniej, ale jak już wiecie, zacząłem tego Calafiora robić, to głupio nie skończyć. Dobra, otwórzmy 20 razy 8-2 plus za karnet. Jezu, co to jest? Jakiś Aouar, nie? Nunes, dobra. Paczuszki 10 razy 8-4 plus, De La France, LP, Ribery. To musi, albo Pires, no czekajcie, zapomniałem, że Pires jest, taj, to Pires jest, kurde. Brazylia, szukamy fajnych duplikatów, okej, no to będzie Rivaldo, Rio. A my trafiamy Malasię Futties. Także chyba pierwszy składzik na Matthijsa de Ligta poleci jeszcze, a myślałem, że to Rodman, nie wiem czemu. A w środku, oj, to jest paczka i to jest paczka idealna na przepałkę. I najdroższy składzik na pana Matthijsa de Ligta, fajnie. PO, okej, chyba będzie Carlos Alberto. I zobaczmy, Francja, PO, Bowie, o kurna, nie, jeszcze gorzej. Jezu, ej, dalej nic ciekawego, chyba Hiszpania. No, słabo. Albo Bruno, albo Jude. Stawiam na Juda po raz piąty. Bo jak już raz wyleciał, to będzie wylatywał i wylatywał. Także zobaczmy, czy to będzie Jude Bellingham, tak jak myślę? Nie, będzie to Bruno. Okej. Dobra, i drugi skład to jest 94 na Matthijsa de Ligta. Nie, to nic ciekawego, no. Dobra, to na tego... No, ale chociaż takie, chociaż mało duplikatów, nie? A nie, Bentancur, to fajnie, to dobrze, jednak W. Dobra, lecimy, kolejne, kolejne. Ej, wiecie, że ciągle nie trafiłem Dinho, Nazario i Messiego? I to są chyba trzy karty, których nie trafiłem z tych najlepszych, nie? A dużo paczek już otworzyłem. To są karty dla mnie nie do trafienia. Jest! Dobra, 97 overalla, idealnie na przepałkę. Dobra, i kolejny składzik ocenię 91. Dobra, ciśniemy. 6 paczek, 10 razy 8, 5 plus, uwaga. O, mamy Futisa. No dajcie coś dobrego, żebym mógł to przepalić. My trafiamy Ledleya Kinga chyba. Tak jest, podwójny walkout Futties, moi drodzy. Podwójny walkout Futties. Także co my tutaj będziemy mieli? Uwaga, uwaga i Jadon Sancho idealnie. I Hiszpan na bramce, czyli pani z Atletico. A nie, jednak to będzie Iker Casillas. Napastnik Thuram. A jednak Trezeguet pewnie. I uwaga, Niemcy, napastnik, czyli pani Popek może, albo to będzie Gerd Miller. Nie, Prince, dobra. Urugwaj, napastnik Nunes chyba. O Boże, to słaba. Uwaga, uwaga. O Jezu, Mindo. Dobra, trzeba przetestować tego Rio, ale też chcę robić zadania, jeżeli chodzi o, wiecie, te paczki na nową edycję. Dobra, i gramy kwali, let's go. Mamy 5 kart z Bundesligi? 1, 2, 3, 4, 5. Tak jest, no to lecimy. Pierwszy składzik, Mur, jest też Frimpong Maelo, nawet nie wiedziałem, też nie ze składzik. Neymarito, kurde, Cristiano, co ty? Dobra, ale nie ma też.
I Rio! Pierwszy kontakt z piłką i od razu gol. I Chrisu 2-0, szybko idzie to. No właśnie, zobaczymy, ja jestem tego karnetu bardzo ciekawy płatnego. Bo wszyscy z edycji Ultimate raczej pierwsze co zrobią, to kupią płatny karnet, nie? To jest najbardziej logiczne wyjście, jeżeli chodzi o FPki na starcie. Znaczy wiadomo też zależy, co w tym karnecie będzie, bo jak mamy dostawać tifo i stroje za jakieś poszczególne poziomy, to też bez sensu. No ale zobaczymy, czy ten karnet będzie taki dawał ogromną przewagę. Ja obstawiam, że będzie. Że ten karnet będzie dawał przewagę. No i jej trochę widać, że się zainspirowało ogólnie NBA 2K, nie? Bo tam widziałem, że jest płatny karnet. Tylko że tam płatny karnet w NBA 2K kosztuje chyba 90 zł. Powoli ta gra staje się też takim dla bogatszych ludzi, nie? I dobra piłka na Rio. Ej, co jest? Ten Rio ma na razie najwięcej goli w tym meczu. A po drugie, lubię streamować. I mamy to. Dobrze, i zobaczmy w takim razie. Pik z kartą Futties, który wyszedł wczoraj. Co my tu będziemy mieli? Może akurat coś fajnego. 1 z 3. Renard 98. Idealnie do SBC. Idealnie do SBC pani Renard. Dla klubu Serie A i Liga Francuska. Dobra, gramy coś takiego teraz. Potrzebuję 5 zawodników Serie A. 1, 2, 3, 4, 5. Mamy to. Okej. Drogba. Fajny skład. Dobrze, Cordobak sobie poradzi. Kurde, ale ja mam Cordobę, a gościu ma Drogbę i Haalanda. Ten Thuram fajny jest. Powiem wam, że jak kartę za kartę, za jeden skład 8-8 plus jeden meczyk to jest ekstra. I Chrisu nie ma. Uuu, o Jezu, to będzie taka gra, to będzie gra podrożne. Dobra, Paweł Dybala, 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 kurde, myślałem, że on wraca. I Neymar, no co ten Ake, kurde, wszystko broni. Ake ma więcej interwencji w tym meczu niż bramkarz. I Krosik? Nie ma. Kto to jest? Foderingham tak broni, niemożliwe to jest przecież. Dobra, i Frimpong teraz. Odjeżdżasz, odjeżdżasz na kilometr, super. Jeszcze. No kurde, ej, ten Ake jest jakiś overpower. Dobra piłka na Dybale, ale on nie może strzelić. Ej, gościu zna jakąś inną akcję niż główka lub tapin? Nie. <laughs> Też. O, uwaga, Tapinialdo. <laughs> Haha, za czwartym razem wyszło, no to taka akcja, nie? I Neymar! I w końcu 1-1, brawo. No w końcu to musiało być. Musiał w końcu ten popełnić błąd tym Ake, nie? I kurde, i to strzelił. Tym razem nową akcję gościu spróbował, nie tapin i nie główka. Ej, gościu gra Kukureją na Esio. O co chodzi tym komu gościowi? I Cristiano w końcu 2-2, brawo.
I Chrisu! I mamy to! 3-2, ostatni player lock. I Pele! Nie ma. Zobaczmy, czy coś uda się fajnego trafić. Oby. Pierwsza paka. Szukamy Messiego. O Jezu, właśnie, Messi by się przydał, bo jutro nowe karty. Ej, to jest Putellas? Kurde! Jakaś Ewo nie. O, ale dobra paka na De Ligta, nie? Gavi, Maksymę. Dobra, dalej paczki, dalej paczuszki. I mamy Futisa, ale czy jest jakiś Futis, który mnie zadowala? Chyba już nie, także można skipnąć. Odważny skip na Futisie i jest David Alabama. Dobra, dobra, dalej, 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 dalej. I mamy i kartę, czekajcie, kartę Copa America mnie zatkało. Dawajcie Vini albo Messi, bo na tym koncie nie mam ani jednego, ani drugiego. Lautaro, kurna. I Decatelar, Hernandez, spoko. Ikona, czekajcie, czekajcie, może w końcu ten mityczny Rivaldo. I dobra, Abedi Pele 97, super. Abedi Pele się przyda 97. I Gołowin, dobra. Dobra, i mamy kolejny składzik na Matajasa. Dobra, lecimy dalej. Czy to będzie ikona Futis? Chyba nie. Ta. Argentyna, napastnik. Ech. O, dalej, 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 dalej. I o Boże, Szymon Banza jako pierwszy, ale daj, o Messi może. Messi? Nie. I o, mamy ikonę GOTG. Proszę. O, i Zaha jeszcze, nice. Zaha, Futis i jeszcze ikona GOTG. Dobra paczka. Proszę, Dinho. Proszę, Nazario, który z tej dwójki. Tauri po raz kolejny, kurde. Dobra, jedziemy. 4 karty Serie A, kolejny meczyk. Dobra, zobaczmy, składzik rywala. Foderingham, okej, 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 okej. Niezły składzik. I Christ... <laughs> No nie zgrywają się z Dybalą coś za bardzo. I Cristiano Foderingham. I Dybala, super piłka na Rio... Ej, ale ten Rio Ferdinand jest bramkostrzelny, nie? Pięknie, 1-0. I teraz zobaczmy Neymarito. Neymarito. Gościu mi oddał gola. Dzięki bardzo. 1-0. Znaczy 2-0. I Jude Belly gol! Belly gol! Belly gol! Belly gol! Idealnie na koniec. Dobra, i mamy też Momo Salaha, proszę państwa. Mamy też Momo Salaha. Ty, ale on się zaraz kończy. Ej, to może jednak gramy FUT Champions najmocniejszym składzie. Kiedy on jest? Do 3 września. No właśnie, ej, to może zagramy sobie teraz FUT Champions jeszcze ostatnie FUT Champions najmocniejszym składem, a za tydzień ułożymy all-time składy. To już za tydzień to jest ostatnia liga weekendowa moja, nie? Teraz nie, za tydzień. Przedostatni składzik na Matthijsa de Ligta, ale... Szeszko chyba, nie? Szeszko, ta, ale paka. I jakaś gówno karta, ale jest Portugalia, może Diaz? Ikona? A, Mia Hamm to ty. No, dobra. A, to jest stroje przyszłych gwiazd, dobra.
Kupujemy stroje przyszłych gwiazd. Ale nie da się ich ustawić, żeby były wyjazdowe, nie? To zaraz je ustawię. Dobra, i uwaga, uwaga, kończymy. Matthijsa de Ligta. Karta 99, zrobiona w sumie całkiem szybko, choć na czacie widziałem, że skończyli jego troszeczkę szybciej. Karta na papierze wygląda fajnie, playstyle są ok, nie są to topowe playstyle na SO, bo nie ma ani haczyka, ani shopa, ani wyskoku złotego, ale uważam, że są to solidne playstyle. 4 na 5, no to też idealnie. Jak coś, to na SPD można nim zagrać i szczerze całkiem się zastanawiam, czego tam nie dać. No dobra, to co, dajemy de Ligta zamiast Rio jeszcze na ten mecz, nie? I skład rywala. No, okej. I Dybala, zobaczymy, Pawełek Dybala. Czy on to dalej ma? Czy on to dalej ma, proszę państwa? On to dalej ma! On to dalej ma! Oj, ten de Ligt z tą rakietką fajny na SO. Ta rakieta rzeczywiście, mieliście rację, że sporo daje. Teo, super piłka to Cristiano i Cristiano, ale Martinez. Dobra, Neymar, Thuram i mamy 2-0, szybko poszło i mamy Rage Quita. Dobra, to ułóżmy najlepszy składzik, jaki może być. I teraz pytanie, kto to ma być? Rio? Nie, no chyba Van Dijk, nie? Van Dijk 99. O, Momo Salah właśnie, test Momo Salaha teraz będzie. Czy pomoc się da mieć lepszą? No chyba się da mieć, nie? Ale tym kurde, crossem mi się fajnie gra. No, napad jeden z najlepszych w grze, tu już wiadomo, preferencje, można dać Haalanda, można dać Mbappé. Ale wydaje mi się, że Neymar, Ronaldo i Salah to jest całkiem przyzwoity napad. No, w pomocy widzę do poprawy, ale wydaje mi się, że są bardzo podobne karty wszystkie. Można dać Camavingę może za Krosa co najwyżej. O, i teraz mamy skład z pełnym zgraniem. Wygląda to nieźle, nie? Znając życie, zaraz dostanę w tyłek w tym meczu, ale zobaczmy, co ludzie tym Foderingham grają? Przecież on jest słaby. Kurde, on ma fajny. Ten Beckham za Bellinghama siadł u mnie w składzie, nie? I teraz zobaczmy Neymarito. No i to jest sytuacja 4 na 1. No nie, to musi być gol, nie? I Momo Salah, pierwszy gol w naszych barwach. I witam serdecznie, panie Momo 99. I Cristiano, Foderingham, ale to obronił. Uj, jest, Chrisu, i mamy 2-0. I Neymarito 3-0. Oj, szybko, o ile to chodzi. I mamy, uważajcie, no zakładajcie kask, jak wychodzicie z domu, bo prawdopodobnie jakiś PS5 właśnie poleciało. O 2 razy 8, 6 plus. Oj, mamy ikonę GTG, może z takiej paczki. Może z takiej paczki wpadnie jakiś Nazario albo Ronaldinho. Henry, drugi raz dzisiaj. Dobra, i mamy pika z ikoną 93+. Szukamy Beckhama. Okej, ale jest Lothar Matthäus. On jest spoko chyba. Nie trafiłem go jeszcze. Bukowa. Co jest? Gościu podał mi swój adres, czy o co chodzi? Schmeichel, Alaba, Rudiger, Messi, kurde no, nawet ma Messiego. Kane'a? Dobra, i mamy 1-0.
I Cristiano, no taki ten power shot trochę niepotrzebny był, ale mamy. Uwaga, o, Maguire Evo, nice. O, ale Kimmich też jest. Ten Kimmich, to pamiętam, jak grałem ostatni raz na takiego Kimmicha, to ten Kimmich to mnie w środku pola zjadł. I o, De Ligt, mamy 1-0, brawo. Dobrze, patrz, jak De Ligt poleciał w niego. To coś znaczy. O kurde, ale akcja mu wyszła ładnie. Neymar! O, ho, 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 lubię takie strzały po triku. I nagle o, dobra, mamy 3-1. O kurna, Konaty, dobra, o fajny. O, jeszcze Sonaldo. Oj, on ma, ej, to jest... Kurde, ten Son to fajny. O, teraz, Jezus Maria, co on zrobił? I Momo! O kurde, ale ściągnął pajęczynę, pięknie. I Momo, i jest fajnie, 2-0. I gościu wychodzi, a uważam, że lepszy był. Przynajmniej tak po movemencie było widać. Każdy teraz ma dobry skład, nie? Jeszcze Salah, fajny. Dobra, Momo Salah, <laughs> o Jezu, Mister Fineska, nie? Mister R1. O, i mamy, chyba, proszę jego, nie? Chyba tak. Ej, to będzie najłatwiejsze 10-0, nie? Okej, niezły składzik, niezły. I zobaczmy, David Ginola, to będzie gol. No to musiał być gol, bardzo ładnie. Dobra, i zobaczmy do Momo. Momo dobrze do Cristiano i Cristiano na 1-1, ekstra. Ale to zrobił, fajnie, tak? Nie wszedł w pierwsze tempo tym strzałem, tylko wyczekał chwilę, no i to było, kurde, gościu topeczka, nie? I Momo! <laughs> Ale jest i Momo na 2-2, Jezus Maria. I Neymar, kurde. Aj, szkoda, szkoda, że to nie siadło. Kurde, no i ładnie wchodzi, nie? Ja myślę, że on trochę szybciej strzeli, a jednak nie. No, rywal topeczka totalna, kurde. No ale fajny meczyk się robi. Na razie jest taki, no nie jest wyrównany, bo uważam, że gościu jest lepszy i prowadzi grę. Ja tam trochę przyfarcam. O właśnie, i znowu. I Cristiano. No i widzicie, to jest to. Cristiano, yeah! 4-3. Mamy to. I teraz, Chrisu, musisz to zrobić. To już jest twój moment, nie? Kurde, no i De Ligt z Diaszem mnie złapał. Ja cię, ale dobra. I Neymar, no kuremuż Michael jest szybszy niż Neymar. Dawaj teraz, ping-pong, super wjazd, zróbmy to. Karny! Jezus Maria, jaki abstrakcyjny karny, nie? W sam środek zostajemy. No. <gasps> Aaaa, nie, dobra, Bellingham, nie! Jude!
Mamy to. Dobra, mamy to, 90 minuta. Pierwsza ranga w kwalifikacjach. Forma mutant przed ostatnim spoconym weekendem w FC24. Ostatnie, ostatnie podejście jutro, widzowie. Ostatnie podejście do pierwszej rangi. Następny tydzień to będzie ostatnie FUT Champions, ale już zrobimy sobie challenge 20 różnych składów all time w 20 meczach FUT Champions. Także dzisiaj, znaczy jutro, znaczy jak wy to oglądacie, to dzisiaj robimy ostatnie podejście. Last Dance. A my mamy pierwszą rangę, poświętujmy jeszcze, otwórzmy wymienne paki, może akurat coś trafimy. I zmykamy na meczyk, nie ma nic w pierwszej. A my trafiamy Kimisia. O, i mamy ikonkę. O, ale paka, to co sobie na listę, a reszta Quixel. O, jeszcze tam był 43 tysiące, nice.